Tak jest, i powracamy do Outbreak. I hej, się na stronę MaklerGames i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. I w tym przypadku jest to poradnik w sumie do nowego easter egga, nowych easter eggów, które w sumie zostały dodane do Call of Duty Black Ops Cold War Zombies, a konkretnie mówiąc o trybie Outbreak, który jest świetny. I w tym przypadku otrzymaliśmy w sumie nowy poboczny easter egg, który nam oferuje bardzo ciekawe nagrody w postaci 5 różnych muzyk. Te oczywiście muzyki mogą być używane podczas gry, podczas menu i tak dalej. Bardzo są naprawdę przyjemne, są oczywiście to klasyki. Pierwsza muzyka jest to Brave z Black Ops 3 z kampanii. Druga muzyka jest to American Infiltration, jakoś tak. To jest muzyka z Black Ops Cold War Campaign oraz mamy trzy muzyki Zombies, które moim zdaniem są tutaj one najlepsze, ponieważ są to najlepsze klasyki ever. Jest to Abracadabra z mapy Ascension z Black Ops 1, mamy Lullaby for Dead Man, jest to jakby muzyka Easter Egg Song z Verrückta oraz ostatnia jest to The One, czyli ten jedyny Shi No Numa i to jest właśnie jakby Easter Egg Song z Shi No Numy, z czego wszystkie te piosenki są instrumentalne, z czego nie można ich zbytnio nazwać piosenkami. No nieważne, generalnie są bez voice'a, tutaj jakby osób, które to jakby wiadomo, nagrywały i tak dalej, po prostu muzyka jest instrumentalna, a to oznacza, że po prostu mamy same instrumenty grają, a bez żadnego voice'a i tak dalej. Także easter egg generalnie jest dość skomplikowany, może nie skomplikowany, ale uporczywy. Ja grając 3-5 godzin trochę się z tym zmagałem, ponieważ generalnie, aby te wszystkie odblokować dane easter eggi, musicie znaleźć takie 3 radia, w zasadzie to 4, jakby te pierwsze, które znajdziecie, jest głównym radiem i musicie znaleźć 3 pozostałe. Generalnie wam wyjaśnię pierw, jak to działa, a potem powiem wam lokację, ponieważ jak wiecie, na tą chwilę jest map 4, z czego na jedną mapę przypada dwie lokacje tych jakby radyjek, które musicie znaleźć, czyli jeżeli na przykład w zachodniej części mapy nie będzie danego radia, to jest szansa, że będzie w wschodniej na przykład części mapy i tak dalej, tak dalej. Więc jedyna mapa, jaka ma trzy lokacje na tą chwilę, ponieważ jeszcze ludzie powiedzmy nie znaleźli tych wszystkich lokacji, jest to Alpine. Alpine ma trzy lokacje, a reszta map, czyli Głowa, Ruka oraz Sanctuary mają po dwie lokacje, także i ogólnie radia są zawsze powiedzmy dosyć blisko siebie, więc jeżeli znaleźliście główne radio, one zawsze będzie oznaczone na mapie, a trzy pozostałe powiedzmy są dla was do znalezienia. A więc zacznijmy może od wytłumaczenia, jak to konkretnie działa. A więc dobra, patrząc na dużą mapę, też jak wiecie, jestem na mapie Alpine i przemieszczam się do północnego obszaru, tam gdzie mamy Armor Station i to jest jedna z trzech lokacji, gdzie ten emblemat może się pojawić na mapie, ponieważ pamiętajcie, że emblemat generalnie na mapie się pojawi, będziecie mieli taki mały sygnał, a to oznacza, że radio się w tej grze w danej rundzie zrespiło. Oczywiście zwykle jest oczywiście jedno radio na jakby jedną rundę. Ja robiłem to w ten sposób po prostu, że restartowałem i grałem ciągle pierwszą falę jakby aby nie robić tych celów, ponieważ powiedzmy to wydawało mi się dosyć jakby szybszy proces robienia tego ciągle i ciągle, aż w końcu udało mi się znaleźć no 3 muzyki z 5 na 5 godzin, to jest <laughs> no to generalnie trochę jest słaby wynik, lecz wciąż jest to uporczywe, ponieważ czasem biegasz i żadnego radia nie da się dosłownie znaleźć. Ale dobra, jak zresztą widać na mapie mamy właśnie obszar, gdzie mamy te radio. Więc podchodzicie, musicie właśnie każde radio przesłuchać, ponieważ te radio będzie miało poszczególny dźwięk, który wy musicie sobie zapamiętać, ponieważ jakby ten dźwięk zwykle jest inny, w każdej grze jest inny, także podchodzicie, oczywiście za każdym razem jak będziecie mieli taki gwizdek, jakby dzwonek, to pamiętajcie, że radio się zaświeci na czerwono, a to oznacza, że musicie zabić zombie w okolicy, dzięki temu powiedzmy radio będzie ponownie nadawało ten właściwy sygnał. A więc jak już zabiliście zombie w okolicy, będziecie mieli właśnie specyficzny sygnał. W moim przypadku to było takie pery, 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 pery. I no generalnie musicie sobie zapamiętać ten sygnał, ponieważ będziecie musieli właśnie taki sam sygnał ustawić w trzech różnych radach, które są nieoznaczone. Lecz ja znam powiedzmy te lokacje wszystkie, także jak widzicie odchodzimy właśnie od tego radyjka i tutaj jak kierujcie się mapą, ok? Będzie dla was łatwiej. Jak widzicie przy amunicji mamy właśnie pierwsze radio, jest to właśnie sygnał, który musicie tak samo ustawić jak ten główny, co nie? Macie trzy radia, jakby czwarte jest główne, także w tym przypadku oczywiście za każdym razem jak się wam zaświeci radio na czerwono i będzie taki gwizdek, to znaczy, że no jakby trafiliście na błąd radia i to znaczy, że respią się zombiaki, które oczywiście musicie zabić, po to, aby jakby znowu radio się włączyło i znowu będziecie mogli przełączać manualnie te jakby dane dźwięki, aż natraficie na właśnie swój własny. No i dobra, przechodzimy, jak już to oczywiście zrobiliście, ustawiliście, no to od razu przechodzimy do drugiego radia z trzech. Drugie radio się w sumie znajduje wyżej, czyli tam było niżej. Tak jak widzicie na mapie jest przy armor stacji, więc wchodzicie do tego budynku, gdzie macie armor stację. I tutaj generalnie właśnie na tych paczkach, które macie, te skrzynie, tutaj właśnie będzie to radio, także robicie to samo, ten sam proces powtarzacie, czyli szukacie właściwego dźwięku, zabijacie oczywiście zombie, jeżeli macie czerwony sygnał, no i tak naprawdę przechodzicie do trzeciego radia, gdzie ono się znajduje powiedzmy tutaj po prawej stronie, mieliśmy jakby na północ, na południe i teraz w sumie mamy jakby tutaj na zachodnią część mapy.
Najwyżej będę lała tym po gębach.
W sumie na kraniu, dosłownie na krańcu mapy podchodzicie i tam musicie także zlokalizować te radio. Jak widać zresztą na ekranie, te radio jest w tym miejscu, więc no, szukacie tego odpowiedniego dźwięku, slash powiedzmy zabijacie zombie, ponieważ natrafiliście niestety na taki dźwięk, a nie inny, ponieważ ten dzwonek jest uporczywy, on zwykle się dosyć często trafia, lecz czasem jest tak, że po prostu od razu natraficie na swój właściwy sygnał i tak naprawdę ominie was walka z tymi zombiakami.
Powinniśmy to włączyć.
Ale gdy już to zrobicie, wracacie właśnie do głównego rada, gdzie macie przycisk kwadrat, aby oczywiście te wszystkie jakby sygnały nadać. I dzięki temu respi się wam bardzo dużo punktów, do tego otrzymujecie kasetkę, którą możecie podnieść, ona wam oczywiście dodaje się wam do albumu, powiedzmy, odtwarzania muzyki. No i do tego jest odtwarzana dana muzyka, oczywiście tytuł muzyki macie powiedzmy przy kasetce, ta kasetka jak zresztą widać jest złota. No i tak to wygląda, to jest powiedzmy jedna z 5 piosenek, które możecie zdobyć, a lokacja jak już mówiłem jest sporo, jest po dwie na mapę, slash czasem w ogóle nie ma danego radia w jednej grze, albo bądź jak na Alpine są aż 3 lokacje tych radyjek.
Także szybko wam pokażę, gdzie się znajdują dwie pozostałe lokacje na mapie Alpine, a potem oczywiście przejdziemy do kolejnych map i tam wam szybko pokażę, gdzie są dwie następujące lokacje. A więc, jak już widać było na mapie, mamy właśnie tą taką, powiedzmy, południową część mapy i właśnie przy tym zgaszonym ognisku mamy radyjko. Oczywiście w mojej grze ono się nie zrespiło tutaj, bo się zrespiło w innym miejscu, bądź w ogóle nie zrespiło, więc tak jest. Szukacie główne, aktywujecie je sobie, no i oczywiście usłyszycie sygnał, musicie sobie zapamiętać, no i szukacie oczywiście trzech radyjek. Jak sobie widać, w tym oto miejscu jest pierwsze radyjko. Patrzcie sobie generalnie na mapę zawsze, gdzie idę, jakby względem tego, gdzie jest główne radio, dzięki temu zapamiętacie, jak to jakby najszybciej znaleźć. No i także drugie radio, jakby te radia są bardzo blisko siebie, wszystkie, także spoko. Drugie radio właśnie jest tutaj w sumie z tyłu tego domka, o tutaj na tym małym stoliku, także podchodzicie i także ustawiacie te radio na powiedzmy ten odpowiedni sygnał. No i trzecie radio, które potrzebujecie, jest to oczywiście ostatnie i one się znajduje w sumie po drugiej stronie tutaj, pomijając główne radio, które jest teraz po mojej lewej, a wy musicie właśnie dojść do tego oto domku i w tym domku macie także trzecie radio, które ustawiacie, aktywujecie, bądź zabijacie zombiaki, jak się wam zrespią. No i teraz przechodzimy do trzeciej lokacji, która jest właśnie przy tym zamrożonym jeziorku, więc najlepiej po prostu jest jakby najszybciej się tam dostać, po prostu użyć naszej wyskoczni, spadochronu i lecisz i zdobywasz. Także generalnie te pierwsze radio główne będzie na jeziorze, a dokładnie mówiąc z lewej strony jeziora, więc lądujecie slash tutaj przyjeżdżacie i jak widać zresztą te radio jest przy tej powiedzmy tutaj bramce, więc podchodzicie, klikacie kwadrat, zabijacie zombie, które się oczywiście zrespią, a potem nasłuchujecie odpowiedni sygnał i no i oczywiście standardowo musicie znaleźć trzy radia, które mają taki sam dźwięk, w sensie wy musicie ustawić te trzy radia, które mają taki sam dźwięk. Generalnie tutaj szukałem jak głupi, lecz zapamiętajcie sobie, że tutaj pierwsze radio jest właśnie w tej chacie, w tej ostatniej. I to właśnie za tutaj drzwiami będzie te pierwsze radio, które musicie właśnie odpowiednio ustawić. I kolejno oczywiście już drugie radio będzie powiedzmy po drugiej stronie jeziora, w tym drugim domku, jak zresztą wiecie na mapie mamy amunicję i w tym domku, gdzie jest broń do kupienia, te radio będzie właśnie w tym miejscu, przy tym telewizorku, więc klikacie, ustawiacie, no i ostatnie radio będzie w sumie przy naszym głównym sygnale, zresztą widać na mapie, w tym takim pierwszym domku po prawej stronie. Klikacie, ustawiacie, no i oczywiście wracacie do głównego radia i odbieracie nagrodę, czyli dużo bardzo punktów, no i oczywiście druga muzyka z pięciu, które możecie zdobyć z tych easter eggów, także no. No i w tym przypadku była oczywiście to muzyka o tytule The One, czyli śpiewana przez Elenę Sigman, lecz w tym przypadku te, jak już mówię, muzyki są jakby instrumentalne, z czego nie posiadają po prostu voice'a głównego, powiedzmy w tym przypadku Elina Sigman śpiewała tą piosenkę, lecz no macie zwykłe instrumentalne, z czego muzyka najlepsza ever z Zombies. No i dobra, przechodzimy do kolejnych trzech map w sumie, gdzie wam pokazuję te jeszcze powiedzmy po dwie lokacje, gdzie te radia mogą się znajdywać.
No i dobra, przechodzimy do mapy Ruka. Jest to oczywiście mapa, która posiada w tym przypadku dwie lokacje, tak jak wszystkie inne, poza właśnie Alpine. Alpine to była mapa wyjątkowa, a więc jak widzicie, jakby mamy strzałki na mapie, które właśnie wskazują te dwie lokacje.
Witajcie ponownie, grupa uderzeniowa. Bierzcie się do roboty. Tu dr Strand. Moduły konwersji
Jest to jak powiedzmy środkowa część mapy oraz ta zachodnia, ta lewa część mapy. Także lecimy pierw do lewej strony mapy, ponieważ powiedzmy tam, no tam to jest łatwiej znaleźć o wiele, ponieważ te radia są tam bardzo blisko siebie, także lądujecie tam i dochodzicie do małej farmy. Jak zresztą widać, mamy na mapie broń, mamy amunicję, więc między powiedzmy tymi dwoma obiektami będziemy właśnie mieli taką skrzynkę i na tej skrzynce właśnie będzie radio.
Wróg załatwiony.
Generalnie jak będziecie mieli tu radio, teraz w mojej grze jak zresztą wiecie tego nie ma, będziecie mieli ogromny znaczek na mapie sygnału, także spokojnie, nie martwcie się o to, że tego nie znajdziecie, ponieważ będzie to bardzo łatwe.
Idź do wyznaczonego punktu.
A więc szukacie głównego radia, aktywujecie je, aby było tam wiadomo zielone, żeby wam nadało sygnał.
Oznaczam punkt zborny.
No i pierwsze radio, które będziecie musieli ustawić na ten odpowiedni sygnał, to będzie właśnie w tym miejscu, gdzie dwa razy walnąłem z noża i strzeliłem, oznaczyłem. Także drugie radio z trzech będzie to w sumie w tej tutaj oto kabince. Więc ustawiacie to, no i przechodzimy do ostatniego, trzeciego radia, który jest właśnie w tym oto domku.
Oznaczam punkt nawigacyjny.
Na mapie możecie spojrzeć, gdzie to dokładnie jest. A więc podchodzicie tutaj obok kominka i mamy taki stół i właśnie na tym stole będzie trzecie i ostatnie radio, które musicie ustawić. No i dzięki temu będziecie mieli maksymalny sygnał trzech radyjek ustawione tak samo jak główny sygnał.
Idź do wyznaczonego punktu.
Podchodzicie do głównego, no i odbieracie nagrodę.
Oznaczam punkt.
No i to w sumie no tyle, także przechodzimy do powiedzmy drugiej lokacji na Ruce z dwóch, a potem przechodzimy oczywiście do dwóch pozostałych map. Okej, ta lokacja jest trochę skomplikowana, a więc główne radio będzie właśnie w tym miejscu, na tych niebieskich beczkach.
Oznaczam punkt zborny.
Spójrzcie sobie dokładnie na mapę, gdzie ja jestem i tak dalej, ponieważ <laughs> to miejsce jest dosyć skomplikowane. Macie to oczywiście ten główny czerwony budynek i tutaj będziecie mieli główne radio, które oczywiście, od którego usłyszycie główny sygnał. No i w tym przypadku w tej okolicy będą trzy inne radia, które musicie ustawić, a więc podążając jakby do pierwszego radia, które jest powiedzmy najbliżej, właśnie one się znajduje między tymi domkami. Jak widać, mamy trzy domki na mapie, takie powiedzmy podłużne prostokąty. No i w tym przypadku będzie między pierwszym a drugim, przy właśnie tutaj pistolecie tym na mapie i właśnie ten radio będzie w tym miejscu, ustawiacie je. No i co, przechodzimy od razu do drugiego z trzech, które powiedzmy będzie z drugiej strony tej takiej barykady powiedzmy, ponieważ musi w sumie wyjść na ulicę, aby te radio zobaczyć.
Oznaczam punkt nawigacyjny.
Aby generalnie te radio w miarę dobrze słychać, takie macie mały szum, lecz no oczywiście najlepiej będziecie widzieli to z tej strony, czyli właśnie przy tych barykadach, przy tym takim klocku tutaj betonowym będziecie właśnie mieli drugie radio z trzech, ustawiacie to.
Oznaczam punkt zborny.
No i mamy ostatnie radio, jakby ostatnia lokacja tego trzeciego radia właśnie znajduje się w innym domku. I to będzie ten pierwszy domek, jak zresztą widzicie na mapie mamy dwa domki, to dwa takie prostokąty i to będzie właśnie ten pierwszy. Od razu jak otworzycie drzwi, po prawej powinno być radio, także ustawiacie. No i co, udajecie się do głównego radia, które było na środku powiedzmy tutaj tego terenu.
Oznaczam cel.
No i aktywujecie właśnie easter egg song, otrzymujecie dużo punktów, no i kasetkę, także tak to wygląda. No i co, przechodzimy do kolejnej mapy.
A więc Sanatorium jest to oczywiście najnowsza mapa, która została dodana wraz z sezonem, a raczej jakby odświeżeniem sezonu drugiego. A więc jak już widzicie na mapie, jestem właśnie w tym takim prostokątnym budynku, gdzie mamy także dane do zebrania i w tym przypadku właśnie te główne radio będzie w tym miejscu i tutaj podążajcie powiedzmy tymi samymi krokami co ja, ponieważ będzie po prostu najszybciej, więc używacie tej oto trolki, tak zwany zipline i właśnie idziecie prosto, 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 aż będziecie mieli wejście w lewo do tego właśnie głównego budynku Pack-a-Puncha, zresztą gdzieś na mapie. I tutaj mamy pierwsze radio z trzech, które właśnie ustawiacie na taki sam sygnał, gdzie pokazywałem, gdzie było te, wiadomo, główne radio, które nadawało ten główny sygnał, a więc drugie radio w sumie będziecie musieli się trochę cofnąć, lepiej właśnie albo użyć tyrolki, albo tak jak ja, zeskoczyć właśnie z spadochronem, dzięki temu ominiecie ten oto budynek i właśnie przy tych tutaj kwiatkach będziecie mieli, przy tych murkach i kwiatkach będziecie mieli te radio, które będzie oczywiście widoczne, w mojej grze tutaj tego nie ma. No i co, podchodzicie, aktywujecie, no i ustawiacie odpowiedni sygnał. No i przechodzimy do trzeciego, ostatniego radia, które się znajduje na molo tak naprawdę, więc jak jesteście na mapie, udajcie się w stronę molo i przy tych właśnie tutaj ławkach powinno być trzecie radio także, które możecie ustawić na ten sam sygnał. No i co, wracacie do tamtego budynku, który jest za wami i odbieracie oczywiście nagrodę, czyli kaseta oraz mnóstwo punktów. No i dobra, przechodzimy od razu do drugiej lokacji na mapie sanatorium. A więc zaraz przyjrzyjcie się uważnie, ponieważ jest to dosyć skomplikowane. A więc ta górna strzałka oczywiście to była ta pierwsza lokacja, a ta dolna, gdzie oznacza te takie tam trzy domki, to jest właśnie lokacja druga. I jest ona dosyć skomplikowana, ponieważ musicie jakby tutaj znać mniej więcej lokację odpowiednich domków. Jak zresztą widać, ten kształt tego domka, który ma taki powiedzmy dzyndzel, on generalnie będzie posiadał główne radio, także jak już to zlokalizujecie, no to macie powiedzmy pół biedy ze sobą i te właśnie radio będzie powiedzmy tutaj przy tej sofie. Także to jest główne radio, od którego usłyszycie główny sygnał. No i teraz wystarczy, że znajdziecie trzy inne radia i ustawicie właśnie na ten odpowiedni sygnał, który słyszeliście przy głównym radiu. A jest to powiedzmy dosyć skomplikowane, ponieważ można tu się nieźle pogubić, jeżeli się nie pamięta dokładnie, gdzie te radia są. Najlepiej właśnie jest kierować się tak jak ja idę, czyli jak widać przy tym takim drugim domku wyciętym kwadratem. W sumie mamy taki mały domek i właśnie tutaj w tym takim małym domeczku mamy te radio pierwsze. I od razu po kolei macie właśnie taki ten pseudo czupisty budynek, ten pseudo wygląda jak kościół. Podchodzicie, no i właśnie na tym oto stole powinno być drugie radio z trzech, także aktywujecie je. No i od razu jak wyruszycie już z tego domku, ruszacie prosto, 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 aby tutaj się powiedzmy nie pogubić. No po prostu podążajcie tak jak ja idę, czyli właśnie powiedzmy tutaj ten taki inny ogromny budynek, który także ma w sobie radio. Jest to oczywiście trzecie radio z trzech, także udajecie się, w sumie te radio tutaj będzie one na górze, o ile dobrze pamiętam, tak jest, musicie się, sorry, nie na górze, tylko właśnie z tyłu tutaj ogródka, więc udajecie się tutaj i te radio właśnie powinno być na tej ławce, także tak to wygląda, to są te trzy radia. No jak już ustawicie odpowiedni sygnał, no to oczywiście cofacie się do tego głównego budynku, które teraz miałem po swojej prawej, teraz w sumie zmierzam do niego, także tak to wygląda, to jest mapa sanatorium, no i co, została nam ostatnia mapa, jest to oczywiście mapa Glowa.
A więc pierw na wgląd wam szybko pokażę mapkę, już sobie mamy dwie lokacje. Pierwsza jest powiedzmy przy armor stacji na środku mapy, a druga jest powiedzmy na północno-zachodniej części, także to są powiedzmy dwie lokacje, gdzie się te radio się może respić. No ale teraz oczywiście wam pokażę szczegółowo, gdzie one się znajdują. A więc dobra, zaczniemy od tej właśnie zachodniej lokacji, zresztą jak widać jedziemy właśnie w kierunku tutaj tego, powiedzmy, ja to nazywam miejsce z silosami, a więc w tym oto budynku przy tej właśnie mapce jak mamy widać broń i na tym biurku będzie właśnie główne radio, które musicie odsłuchać, aby jakby rozpoznać główny dźwięk tego radia, aby ustawić pozostałe trzy inne na taki sam dźwięk, także pierwsza radio będzie właśnie w tym budynku, tym podłużnym, przy właśnie tych szafkach, w tym kącie. Drugie radio będzie właśnie między, nie pamiętam do końca, czy to było między tym pierwszym silosem, a czy drugim. No nieważne, po prostu sprawdźcie jedno miejsce slash drugie, no i będziecie w sumie mieli, będzie to właśnie w tym miejscu między tymi silosami, więc to jest właśnie drugie radio, które musicie ustawić na ten sam sygnał. No i trzecie radio jest w sumie po drugiej stronie, powiedzmy, ja tu oczywiście wlazłem na górę na drabinę, aby zebrać przy okazji dane.
Nie możemy tego spierdolić.
No i jedyne co mogę tutaj spierdolić, to chyba ten poradnik, który już dosyć długo trwa, ale ostatnie radio, które tutaj one się pojawia, jak sobie na mapie mamy silosy, kolejne takie podobne budynki do silosów, takie okrąglaki. No i właśnie przy tych budynkach będzie jedno z tych radii. Podejrzewam, że ten środkowy albo ten maksymalny trzeci po prawej, także to są właśnie te trzy radia, więc ustawiacie je na taki sam sygnał, jaki główne radio grało. No i dobra, przechodzimy do bardziej skomplikowanej lokacji, jest to oczywiście miasto na środku. Te radio się może zrespić właśnie w tym oto miejscu, na takiej powiedzmy kafejce pseudo, tu mamy oczywiście taki stolik i na tym stoliku właśnie te radio powinno się zrespić. W mojej grze oczywiście tego tutaj nie było, więc aktywujcie, odsłuchujecie, jaki to jest głos, no i musicie sobie oczywiście go zapamiętać. A więc przechodzimy do pierwszego radia, gdzie one się respi właśnie na budynku tego tutaj tak zwany Armor Station. Jak widzicie, na mapie mamy armor i właśnie na dachu tego budynku mamy pierwsze radio. Drugie radio w sumie znajduje się w takim dosyć także dziwnym miejscu, także w sumie sorry, trzecie radio się znajduje na dachu i pierwsze, a drugie właśnie będzie w tym oto miejscu, czyli przy tym tutaj płotku pierwszym albo drugim, do końca nie pamiętam, chyba przy tym pierwszym, także to aktywujecie. No i przechodzimy do trzeciego, ostatniego radyjka, gdzie one się znajduje właśnie w sumie na takim pseudo-balkonie, ponieważ musicie się tak naprawdę udać do właśnie tego oto budynku, który wam pokazuję, czyli jak widać musicie przejść przez te białe drzwi do góry schodami i będziecie właśnie dzięki temu na balkonie, a co oznacza, że macie wszystkie trzy radia, no a to znaczy, że macie nagrodę, więc tam w postaci muzyki oraz dużej ilości punktów. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o dzisiejszy poradnik. Powiedzmy, on mi dosyć dużo czasu zajął, aby to w sumie nagrać, zagrać i tak dalej, jeszcze zmontować i tak dalej, także kupę czasu, także mam nadzieję, że zostawisz tego łapę w górę, bardzo mi dużo pomoże, a tobie zajmie tylko jedną głupią sekundę. No i co? Do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale. Na razie, Makler out.